Jeśli twoje życie jest łatwe, nie rośniesz. Pamiętam sytuacje i było ich wiele, kiedy kilka razy bankrutowałem, kiedy byłem alkoholikiem, kiedy miałem problemy ze zdrowiem, kiedy miałem zawał. Za każdym razem było trudno. Nie było pieniędzy, nie było perspektyw, nie było motywacji. Było po prostu cholernie trudno. Wyobraź sobie moment, w którym masz tylko dziesięć tysięcy złotych w portfelu, ale prawie cztery miliony długu. Taką sytuację ja miałem jeszcze parę lat temu. Nie miałem perspektyw na żaden biznes, to co miałem do tej pory zbudowane po prostu zbankrutowało. Nie miałem żadnej trampoliny, od której mogłem się odbić. W takim momencie, w którym się znajdujesz, życie pokazuje ci, że jest trudno. No i to jest twoja decyzja, co z tym zrobisz. Czy będziesz wykonywał codziennie rzeczy, których nie chcesz robić? Czy codziennie będziesz mimo wszystko parł naprzód? Czy mimo wszystko będziesz inwestował swój czas po to, aby odbić się od dna, w którym się znajdujesz? Być może dzisiaj nie masz takiej sytuacji i masz komfort. Natomiast komfort daje stagnację, a stagnacja zabija męskie marzenia, męskie pragnienia. Więc to, co powinieneś zrobić, to to, aby za każdym razem podejmować decyzję, kiedy inni się boją, to ty idziesz. Kiedy ludzie chcą płynąć z falą, ty idziesz przeciwko nim. Nie po to, że lubisz cierpieć i za każdym razem musisz się stawiać w roli oponenta do życia. Nie o to chodzi. Chodzi o to, abyś za każdym razem szlifował swój charakter, szlifował swój instynkt do tego, żeby przetrwać w momencie, kiedy jest naprawdę ciężko, bądź w momencie, kiedy wszystko wydaje się łatwe, bo to się może zmienić bardzo błyskawicznie. A wtedy, jeżeli nie będziesz miał odpowiednich fundamentów i charakteru, niestety zginiesz. Aby usłyszeć więcej tego typu treści, kliknij w link w bio, a tam za chwilę praktyczna wskazówka.